Pan z wami. <clears throat> Słowa Ewangelii według świętego Marka. Faryzeusze przystąpili do Jezusa i chcąc na próbę pytali Go, czy wolno mężowi oddalać żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam nakazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych, napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę, kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy swoją żoną. I oboje będą jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozłącza. W domu człowiek pytali go jeszcze raz. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, bierze inną, popełnia cudzołóstwo względem niej. A żona opuści swojego męża, wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pamiętam, jak pewnego dnia Pan Jezus się modlił: Boże Ojcze, dziękuję Tobie, żeś zakrył te rzeczy przed mądrymi, a dajesz wielką władzę dla biednych i opuszczonych. Dlatego w naszym kościele pochodziliśmy uroczystość świętego Franciszka. Nazywałem go często biedaczyna z Asyżu. Jak wiemy, Franciszek był synem kupca, bardzo zamożnego. Jako młodzieniec powodziło mu się bardzo dobrze. Używa tego świata. Ale pewnego dnia ma widzenie w domu, z krzyża mówi do niego Pan Jezus: Franciszku, Odbuduj mój kościół. Franciszek wstał, pomyślał, co znaczy odbudować kościół. Niedaleko tam był kościół świętego Daniela, taki opuszczony. Dlatego Franciszek poszedł tam i zaczął odbudowywać. Dawał te cegły, jakąś murarkę, próbował coś zrobić. Ale w końcu, że Pan wymagał od niego coś innego. Odbudować ten kościół duchowy. Dlatego Franciszek zakłada zakon świętego Franciszka, zakłada zakon sióstr Klarysek i od tej pory właśnie on idzie, aby ewangelizować. Jego braciszek Jan opowiada, że pewnego dnia Franciszek mówił, idziemy teraz na spacer, będziemy ewangelizować. Wyszli na spacer z ulicami Asyżu i w pewnym momencie wracają do domu. Brat jego Jan mówi, słuchaj, ale myśmy nie ewangelizowali, nie głosili Ewangelii. On mówi, myśmy głosili, bo cała nasza obecność na tych ulicach, nasza obecność tam, to była właśnie Ewangelia. Każdy przypominał na temat Pana Boga, na temat Jego przykazań. Franciszek stał się wielkim człowiekiem, dlatego Kościół ciągle naśladuje Jego, który oddał wszystko dla Boga, oddał dla wiary i dla ludzi ubogich. W tym przykładzie jest siostra Faustyna. Jak wiemy, polska święta, pochodzi z bardzo biednej rodziny. Nawet 3 klasy tylko skończyła szkołę podstawowej. Nie mogli chodzić do szkoły, ponieważ trzeba było płacić. Rodzice byli biedni, mieli 10 dzieci. Ale ona właśnie wszystko robiła, żeby być z Panem Bogiem bardzo blisko. Dlatego wstąpiła do zakonu, zakonu Miłosierdzia Bożego i tam się oddaje. Nie jest jakoś przełożoną, jakoś od zakonu, ale normalnie pracuje w kuchni, w ogrodzie, na furcie pomaga innym. To się stało, że Pan Jezus jej objawił swoje właśnie pouczenie, aby ogłosić miłosierdzie Boże. Od tej pory cały Kościół modli się do miłosierdzia Bożego. Widzimy ten obraz. Jezu, ufam Tobie. Dlatego my też zaufamy Panu Jezusowi. Nie jesteśmy bogaci, ale nasza dusza jest bogata. Nasza obecność z Panem Bogiem jest bogata. Dlatego naśladujmy świętego Franciszka, naszą siostrę Faustynę. Ewangelia mówi, że pewnego dnia Pan Bóg stwarza niebo i ziemię, stwarza wszystko, ale stwarza też człowieka. Ten człowiek taki samotny na tej ziemi, samotny. Pan Bóg stwarza zwierzęta, stwarza rośliny, drzewa, wszystko. Woła jego: Adamie, daj imię temu wszystkiemu. Adam dał imiona dla roślin, dla zwierząt, dla wszystkiego, ale nie znalazł nikogo coś podobnego dla siebie.
Dlatego może narzeka: Panie Boże, ja samotny tutaj na tym świecie, sam jeden, co mam robić? Pan mu wysłucha jego prośby i stwarza właśnie niewiastę, jego właśnie tą drugą połowę. Od tej pory mamy małżeństwa, mąż i żona. Pan Jezus uświęcił sakrament małżeństwa, jak wiemy, w Kanie Galilejskiej. Tam był na weselu, aby uświęcić tych młodych ludzi, aby pobłogosławić, aby wziąć udział. Widzimy, że obecnie rodzina przeżywa wielki kryzys. Wiele właśnie się rozwodzi z byle powodu. Nie ma to jak przysięga była miłość, wierność, uczciwość małżeńska do końca życia. Dlatego módlmy się za nasze małżeństwa, módlmy się za młodych, którzy właśnie często nie rozumieją sakramentu małżeństwa, nie rozumieją tego wielkiego obowiązku. Jak ktoś powiedział, że miłość jest ciężarem, bo trzeba zachować przykazania, trzeba miłować drugą osobę, trzeba być dobry dla innych. Miłość jest ciężarem. Dlatego weźmiemy ten ciężar na nasze barki, miłujmy się nawzajem, szczególnie miłujmy nasze żony, mężów i nasze rodziny. Niech Bóg nam błogosławi, a święty Franciszek, siostra Faustyna, niech wyprasza nam potrzebne łaski. Amen. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Wstajemy wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga.